Aleksander, Fredro, małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli. Kiedy mogła udać człowieka, Widząc panią raz w kąpieli, Wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła. Małpa figlarz nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, Prześcieradło i zwierciadło szus do banny. Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, Aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj, Małpa myśli, w to mi graj. Chajże, kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, Aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele, trochę nadto. Ba, gorąco, wrażka, małpa niecielem. sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu piecze, nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią. tuż, tuż w tropy, aż pod progi. To nie żarty, parzy w stopy, dalej w okno brzęk. Uciekła, że tylko palce popiekła. Nader szczęśliwa, tak to zwykle małpom bywa.